Dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja mam na imię Olaf i to jest druga część audycji pod tytułem Tylko Jezus może uwolnić. Jeżeli, drogi widzu, nie słuchałeś tej pierwszej audycji, to zachęcam Cię do tego, a jeżeli nie chcesz poświęcać na to czasu, to streszczę Ci ją w jednym czy dwóch zdaniach. Otóż w tej wcześniejszej audycji, która trwa ponad 10 minut, opowiadałem historię rozmowy, która ostatnio wydarzyła się w Gdańsku w moim życiu, podczas której to rozmowy po 10-15 minutach, gdy ta rozmowa doszła do takiego kulminacyjnego momentu, to w tym kulminacyjnym momencie kończącym de facto tą dyskusję, rozstrzygającym tam sporny, powiedzmy, element i w momencie, kiedy ja na pożegnanie mówię słowa, że tylko Jezus może uwolnić, że tylko Jezus może to rozwiązać, że tylko Jezus może uwolnić tą sytuację, to w tym momencie pomiędzy mnie a mojego rozmówcę wkracza trzecia osoba, która nagle jest określona przez tego mojego rozmówcę. Ja nie znam tej osoby, ale mój rozmówca określa tę osobę jako najbardziej empatyczną osobę w tym całym przybytku. Tam łącznie operuje ładnych kilkaset osób i z tych kilkuset osób ta osoba została oceniona, określona przez mojego rozmówcę jako najbardziej empatyczna z tego całego przybytku. I to była niesamowita koincydencja, że właśnie ja mówię na pożegnanie tylko Jezus może. Ja tam powiedziałem, że tylko Jezus może uwolnić, tak? I w tym momencie właśnie ktoś taki wchodzi. To było niezwykle interesujące. I później mijał czas i ja wiedziałem, że muszę wam tą historię opowiedzieć, że ona jest naprawdę niesamowita. Czułem, że ona jest natchniona. Takie jest moje zdanie. I co się wydarzyło? Jak powstała ta audycja? Ta audycja powstała w taki sposób, że harmonogram moich dni i moich godzin to w dniu dzisiejszym właśnie, w czwartek, ten harmonogram ułożył się w taki sposób, że musiałem godzinę, dwie być w konkretnym miejscu, by odebrać bardzo ważną korespondencję od listonosza. I już na początku tego dwugodzinnego okresu, tego okienka, listonosz się zjawił, wręczył mi tę korespondencję i zostało mi półtorej godziny takiego wolnego. I wtedy czułem To był taki gratis, taki czas w cudzysłowie wolny, bo myślałem, że po prostu wykonam kilka telefonów ważnych, tak, i zajmę się innymi obowiązkami, ale czułem takie poczucie, zrób swoją robotę. Po czym tam zacząłem się krzątać, coś robić, po czym znowu czuję, zrób swoją robotę. I znowu minęły 2-3 minutki. Jak już trzeci raz poczułem takie poczucie, zrób swoją robotę. To już był ostatni moment, bo ja spojrzałem na zegarek i mówię, no nie no, jeżeli mam teraz zrobić tę audycję, jeżeli mam teraz opowiedzieć tą historię, to już w tym momencie się muszę śpieszyć, bo zaraz będzie za mało czasu. Bo ja wiem, że zanim tutaj włączę mikrofon, komputer, to wszystko jest bardzo czasochłonne jeszcze z tym starym sprzętem, który ja mam. I po tych poczuciach zrób swoją robotę, a ja dobrze wiedziałem, o jaką robotę chodzi. Chodziło o robotę właśnie, o zrobienie tej audycji, o przekazanie wam tego natchnienia. To pośpiesznie zorganizowałem tutaj właśnie ten rejestrator dźwięku, sprawdziłem baterię, włożyłem kartę SIM, znaczy kartę pamięci, sprawdziłem, czy wszystko działa, nałożyłem słuchawki i zacząłem wam opowiadać tą historię właśnie o tej rozmowie. I co się wydarzyło? Zrobiłem tę audycję, zacząłem ją wgrywać na YouTube'a i tak jak wam opowiadałem ostatnio, bardzo bliska osoba z mojej rodziny uległa bardzo poważnemu wypadkowi, walczyła o życie i nie będę wam przytaczał tych wszystkich historii skomplikowanych i ciężkich i tych wszystkich problemów, które ta cała sytuacja niesie ze sobą, ale wydarzyła się bardzo ważna rzecz. Tak samo jak w tych godzinach musiałem być i odebrać bardzo ważną korespondencję, tak samo jak ta audycja została nagrana, została jakby wgrana na komputerze i potem następnie z komputera na YouTube'a przesłana, to trwa ileś czasu, bo to wszystko tak nie domaga, ten cały sprzęt, to już minęła przeszło godzina, już musiałem się zbierać, bo zaraz miałem kolejne obowiązki, na które nie można się spóźnić. I było około godziny 14. I w momencie, kiedy, dokładnie w tym momencie, jak pyknęło mi 100%, że ta audycja się wgrała na YouTube'a i wystarczyło, żebym ja tylko kliknął i ona by się pokazała, to w tym momencie mój wzrok padł na komórkę i zobaczyłem, że dzwoni do mnie bardzo ważna instytucja właśnie w sprawie tej osoby, która mało nie odeszła z tego świata. I dzwoni do mnie bardzo ważna instytucja Ja nie słyszę dźwięku, bo dźwięk był w tej komórce wyciszony, żeby nie przeszkadzał podczas audycji. Ja nawet bym nie widział, że ktoś dzwoni, bo zazwyczaj klikam też taką opcję, która się nazywa nie przeszkadzać i wtedy nawet mi się nie wyświetla, że ktoś dzwoni. Ale nie wiedząc czemu, nie kliknąłem tej opcji nie przeszkadzać i wyświetlało mi się, że dzwoni ta ważna instytucja, ale bezgłośnie. Więc pośpiesznie podniosłem ten telefon, odebrałem i w tym momencie usłyszałem bardzo, ale to naprawdę mówię wam, że bardzo ważną informację, że ta osoba jakby dostała się w pewne istotne miejsce, z czym był ogromny problem i to się wiązało z wieloma różnymi perturbacjami i wszystkim po prostu, to zmienia życie jakby. I ta osoba na jakiś czas przynajmniej dostała się w to miejsce i to była naprawdę bardzo ważna informacja. I to było niesamowite właśnie, że wcześniej czułem, zrób swoją robotę, po 5 minutach zrób swoją robotę i po kilku minutach znowu trzeci raz zrób swoją robotę, więc w końcu zabrałem się za tą swoją robotę, zrobiłem tą audycję w taki nieumiejętny sposób, ale przekazałem wam to, co czułem, że jest natchnione i wtedy w momencie, kiedy to się już wgrało, kiedy już to było nieodwracalne, wystarczyło kliknąć i to by się pokazało. W tym momencie dostaję telefon, że jest, że ta osoba dostała miejsce. Dostała miejsce, ważne miejsce w ważnej placówce. Tu po prostu powiem wam tak ogólnie, że chodzi o sprawy życia i śmierci. No i tyle. I to było jak zamknięcie jakiejś klamry, wiecie, w tej całej sytuacji. A ta druga audycja teraz, jak do was mówię, jest takim postawieniem kropki nad i tej całej przygody. Od tego zdarzenia z rozmową i z Jezusem, aż po pierwszą audycję i aż po drugą kończącą audycję, tą kropkę nad i, którą teraz właśnie stawiam. Choć to nie ja stawiam tą kropkę, bo mam wrażenie, że tu się dzieje coś więcej. To tak przemówię, <laughs> jak zazwyczaj, metaforycznie. No i tyle. To chciałem wam powiedzieć. No i tyle. Ja tam później może tak skończę już tak, że po tym telefonie to nawet się ucieszyłem, że nie kliknąłem tego opublikuj audycję, bo zauważyłem, że jeszcze tam kilka tagów muszę wpisać, że jeszcze tutaj muszę zmienić opis filmu, tam coś, tytuł tam, że to było niedopracowane, więc tam jeszcze 2-3 minutki poklikałem, tam powpisywałem i dopiero na spokojnie kliknąłem właśnie, żeby ta audycja się opublikowała. I tyle. I I tak jakoś wychodzi na to, że tą moją robotą jest taka w pewnym sensie taka dziwna działalność publiczna jakby. To jest bardzo też symetryczna historia do tej historii sprzed 3-4 tygodni właśnie, kiedy puściłem audycję Titanic i tam w sobotę właśnie poczułem właśnie, że w związku z ostatnią audycją pewnego człowieka z miejscowości na zachód od Gdańska podejmij wyzwanie, podejmij walkę. Nie? Ja wtedy nie zrobiłem tej audycji i posypał się szereg różnych konsekwencji, a teraz z kolei od razu poszedłem za ciosem, od razu poszedłem za tym poczuciem i stało się coś odwrotnego właśnie, że poszły dobre konsekwencje. Nie? No i tyle. Nie wiem, czy to złapiecie. Mam nadzieję, że część ludzi złapie. Mam nadzieję, że część ludzi lubi tę historię. No i tyle. To dzięki za uwagę i jeżeli nie będzie Wam przeszkadzać, to jeszcze spokojnie takie historie będę opowiadał, bo jest ich masa. W następnej posłużę się SMS-ami, ale nie będą to SMS-y jasnowidza, będą to SMS-y, słuchajcie. No, sami zobaczycie. Naprawdę pokażę Wam przypadek sprzed 2 dni, gdzie prawdopodobieństwo wydarzenia się tego oceniam na 1 do 5-6 tysięcy. Ale to weźmiemy kalkulator i sami to obliczymy, zobaczymy. Dobra. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Dziękuję Wam, że jesteście, że słuchacie. I najbardziej się cieszę z tego, że jeżeli mam jakby przekazać to natchnienie, a ktoś z Was, chociażby jeden, gdzieś odbiera to natchnienie, że czuje, że to natchnienie przechodzi do niego, to już jest to, co miało się stać. Dziękuję. Trzymajcie się i Panu Bogu się kłaniajcie. <laughs> Hej.